Ubieramy już Sons of the Forest. Nie wiem, czy nie jest za głośny mikrofon, bo co chwilę mi Jest kurwa zajebiście. Woo! To git, skrótowo chociaż. Jak? Bez kitu. Tobie też mogę otworzyć. Paralizator. O kurde, co to jest? Ty! Podejdź tam! Okej. Gdzie? Ty, lina. Dobra, z liny można ten zrobić łuk. Mam łuk. Tak? To już wiemy, po co była ta wcześniej. O, klofy, nice. Nareszcie. Bez kitu diving suit. Zabili Kelvina. Jest! Jest! I tu kolejny jeszcze był trzeci duży. Ej. Ej. Debilu. <laughs> Kelvinie, kurwa. Ty, ale go tu pokazuje. To jest najlepsze, że go tam pokazuje cały czas, że on tam jest. Zbugował się w klocku. Zbugował się w murze. Co? Nie było mnie, więc możemy tam pójść potem. Rekin! Au! Ty, złapał mnie! Złapał mnie! Nie mogę ten! Czekaj, wchodzę. Ja pierd... To jest ten. Lokalizator GPS nowy. A nie, mamy po prostu lokalizator GPS. Czyli... A, czyli tamten GPS to też trzeba go wziąć. No, lokalizator, taki mały chip. I... Na tym gościu był. O. Z muzyką. O, są tu duct tape'y.
O, mam linkę do trolki. O! Ty! Co? Bo zebrałem jakąś... Mam siekierę jakąś inną. Współczesna siekiera. I ona ma większy damage, mniejszy attack speed i większego bloka. I ona jest pewnie do ścinania drzew. To jest tak modern. No, to jest modern axe, no dosłownie współczesna siekiera, sama nazwa. No. Samolot czy coś. I te. Mamy wrak samolotu. Mega dobrze. Żywica do drukarek. Taśma klejąca. Wiesz co, w samolocie może coś być. Jest coś. Kurtka skórzana. No właśnie. Patrz, tu jest takie. Ty. Tyrolka! Dobra. I amunicja do tego. <laughs> No to co, jedziemy, Maury. Tylko jak potem wrócimy. Znalazłaś? Dobra, takie. Mam nadzieję tylko, że one nie będą się respić, te stwory tam. Nie chcemy się ich bić. Tak szczerze. Znalazłem... Nie byliśmy tutaj. Ale zarosło. I tu jest inna jaskinia jeszcze, Maury. Maury. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. <laughs> Ja pierdolę. Ty, co to jest? Piersiówka, maska, liny, siatka. Albo czekaj, napiję się. To se wezmę. Przeżyję trochę. Ej, lol. To był koniec tego streamka. Mam nadzieję, że się podobało. Komentujcie, subskrybujcie i na razie jutro stream robi Maury. Nie.